ChatGPT czy DeepSeek? DeepSeek czy ChatGPT? Ostatnio głośno się zrobiło o DeepSeeku jako konkurencji największej dla czata GPT. Naprawdę te dwie aplikacje to jest tylko wierzchołek góry lodowej. I dzisiaj chciałbym Wam pokazać 6 innych aplikacji tego typu. I na koniec, jako bonus, nasz polski akcent. A może też się kiedyś stanie konkurencją dla DeepSeeka czy czata GPT. I zanim przejdę do swojego zestawienia, które jest takim moim osobistym rankingiem, muszę Wam też jeszcze powiedzieć, że jestem takim samym zwykłym użytkownikiem jak Wy. Nie będę wchodził w żadne takie szczegóły techniczne i analizował modeli językowych. Po prostu skupię się na ich możliwościach i na ich praktycznym zastosowaniu. W tym zestawieniu też nie zobaczycie ani czata GPT, ani DeepSeeka, a wszystkie aplikacje, które tutaj zobaczycie dzisiaj, są w wersjach bezpłatnych, więc też możecie z nich bezproblemowo korzystać. Więcej szczegółów o wszystkich tych aplikacjach znajdziecie na mojej stronie evir.pl. Link macie oczywiście w opisie do tego filmu. Tam na swoim blogu na evir.pl będę aktualizował tą listę. Zobaczcie, co chcę Wam pokazać. Zaczniemy od grok.com, czyli modelu AI, za którym stoi nie kto inny jak Elon Musk i platforma X. Elon Musk oczywiście uważa, że to jest najinteligentniejszy ze wszystkich modeli językowych i chyba też najdroższy, bo jak przejdziemy sobie tutaj do super, to zobaczymy, że jego ceny zaczynają się tutaj od $30 miesięcznie. W abonamencie rocznym jest to $300 za rok. Na środku znajdziemy okno czata i kilka takich już przygotowanych opcji do pracy. Mamy tutaj Deep Search, czyli takie zaawansowane wyszukiwanie informacji, myśl, możemy tu pozwolić AI, żeby pracowało we własnym tempie. Tutaj możemy wybrać model językowy, grok 2, grok 3. W tej chwili wszystko tu jest dostępne w wersji bezpłatnej i nie widzę żadnych ograniczeń, które by się miały tutaj pojawić w tej bezpłatnej wersji. Być może to się zmieni z czasem. Możemy tutaj też włączyć wyszukiwanie i grok może wtedy przeszukiwać sieć. Po lewej stronie możemy zaploadować plik i na przykład zapytać Groka, co widzi na zdjęciu. Rozpoznaje pliki JPG, rozpoznaje pliki tekstowe. Grok oprócz odczytywania plików potrafi również tworzyć obrazy. Ja mam tu przygotowany prompt. Będzie to pies z gitarą stojący na ruchliwej ulicy. Oprócz tego Grok ma jeszcze właśnie predefiniowane takie jakby style, coś takiego na wzór agentów AI, gdzie mamy do wyboru opcje badania, burza mózgu, analizuj dane, stwórz obrazy i kod. Dalej mamy jeszcze historię rozmów i różne ustawienia. Nie ma tutaj tego za wiele, można sobie to i szybko przeklikać. Jeśli uważasz ten materiał za ciekawy, przydatny, to bardzo Cię proszę, zostaw lajka, komentarz, subskrypcję. To mi pomaga w rozwoju tego kanału, bez tego jest mi po prostu bardzo ciężko i będę za to mega wdzięczny. A jeżeli znasz inne chatboty, to po prostu napisz w komentarzu pod filmem, dorzucę je do swojego rankingu na evir.pl.
Kolejny you.com. Tutaj mamy dość duże ograniczenie w wersji bezpłatnej. Mamy ograniczenie do tylko 3 zapytań dziennie. Co ciekawe, bez zalogowania się do aplikacji nie mamy tego ograniczenia. No mamy też ograniczenie w postaci tego, że nie mamy dostępu do historii, nie mamy dostępu do żadnych dodatkowych funkcji, nie możemy na przykład załadować pliku, ale aplikacja nie zlicza nam zapytań do dziennego limitu. Inaczej, kiedy jesteśmy już zalogowani, tu widzimy, mamy limit 3 na 3, wpisujemy to zapytanie, już mamy tylko dwa zapytania pozostałe. Aplikacja odczytuje pliki tekstowe i graficzne, możemy więc na przykład poprosić ją o sprawdzenie tego, co jest na zdjęciu, albo o zaproponowanie poprawek w dokumencie, ale w bezpłatnej wersji ograniczona jest możliwość dodawania plików do konwersacji do jednego pliku na konwersację. I chociaż aplikacja odczytuje pliki graficzne, to nie ma możliwości generowania obrazów. Menu aplikacji jest przejrzyste. Po lewej stronie na górze mamy tutaj okno do rozpoczęcia nowego czatu. Tutaj mamy agentów, czyli takie różne zakładki tematyczne. Po lewej jeszcze tutaj widzimy historię poprzednich czatów, a na dole jeszcze informacje różne o naszym koncie, ustawienia. Na środku tutaj również mamy dostęp do tych zakładek tematycznych, do tych agentów. Mamy tutaj takie zakładki jak polecane, sprzedaż, inżynieria, produkt, analiza danych i finanse. I po przejściu do każdej z tych zakładek, jak na przykład tutaj marketing, mamy dodatkowe jeszcze takie precyzujące temat podzakładki. Tu na dole mamy zakładki, z których korzystaliśmy ostatnio. Tutaj zakładkę więcej i tutaj mamy do wyboru również agentów i pod spodem mamy bardzo wiele modeli językowych do wyboru. Większość z nich w wersji płatnej, ale jest tutaj ich bardzo, bardzo dużo. Płatne plany w You rozpoczynają się już od $15 za miesiąc przy płatności rocznej, natomiast przy płatności miesięcznej to jest $20 za miesiąc. Kolejny na liście to LeChat, czyli aplikacja stworzona przez firmę Mistral AI. Jest to francuski startup zajmujący się sztuczną inteligencją, założony w kwietniu 2023 roku. Do założenia konta wystarczy adres e-mail lub konto Apple, Google lub Microsoftu. Sama aplikacja nie różni się wyglądem, obsługą jakoś od innych. Po lewej stronie historia naszych rozmów, na górze możliwość otwarcia nowego czatu, tu na górze jeszcze troszkę dodatkowych ustawień. Sam czat można prowadzić na kilka sposobów dzięki tutaj dostępnym w nim narzędziom. Wyszukiwanie w internecie pozwala to na przeszukiwanie sieci i wygląda na to, że Mistral AI, LeChat, ma dostęp do aktualnych informacji, nie jest on ograniczony na przykład do jakiejś konkretnej daty, a po wyszukaniu informacji w sieci po prawej stronie pokazuje nam źródła tej informacji i samo w ogóle włączenie tej funkcji znacząco rozszerza możliwości tego chatbota, pozwalając mu na dostarczanie bardziej aktualnych i dokładnych odpowiedzi. Bez włączonej tej funkcji czat jest ograniczony do wiedzy zaktualizowanej do 1 października 2023 roku. Ta funkcja jest domyślnie wyłączona, więc jeżeli prowadzimy tutaj konwersację, to warto ją po prostu włączyć.
Niżej mamy generowanie obrazów. Bez tej funkcji on obrazu nam po prostu nie wygeneruje, jeżeli nie włączymy tej funkcji. No i trzeba przyznać, że on też z tym generowaniem obrazów radzi sobie całkiem nieźle. Dalej mamy płótno. Płótno to takie narzędzie, które pozwala na tworzenie, modyfikowanie wykresów i różnych diagramów. Niżej mamy jeszcze interpreter kodu, no i to czyli na przykład do tworzenia kodu albo sprawdzania poprawności jakiegoś przygotowanego kodu lub skryptu. LeChat odczytuje zaploadowane dokumenty i obrazy, co pozwala na przykład na ocenę dodanego zdjęcia, a w przypadku dokumentów pozwala na przykład na analizę przesłanego wzoru dokumentu. W bezpłatnej wersji mamy tutaj dostęp do najnowszych modeli AI, ale ograniczona jest liczba zapytań w krótkim czasie. Mi, jak tu widzicie, limit się już dzienny skończył, ale dość szybko on się odblokowuje, bo tutaj widać, że już za 2 godziny po zakończeniu ostatniej dostępnej w bezpłatnym limicie rozmowy. Subskrypcja LeChat to koszt około 19 euro miesięcznie, to jest około 80 zł obecnie. Dostępne są też plany dla zespołów i też plan studencki, który jest nieco tańszy. Kolejny na liście to Claude od Anthropic. Claude został stworzony m.in. przez ludzi, którzy odeszli z OpenAI. Firma powstała w 2021 roku, wspiera ją finansowo m.in. na przykład Amazon. Do niedawna rejestracja w Polsce możliwa była tylko jedynie przez VPN, a dzisiaj można założyć tutaj konto normalnie. Obsługa Claude'a nie różni się zbytnio od innych tego typu narzędzi. Mamy tutaj okno dyskusji z czatem, pod spodem możliwość wyboru modelu językowego, dalej wyboru stylu odpowiedzi, niżej kilka propozycji rozpoczęcia dyskusji z użyciem gotowego promptu. Ciekawostką tutaj jest możliwość połączenia z GitHubem, zrobienia screenshotu z ekranu. Niżej mamy okno z poprzednimi czatami. Po lewej stronie, kiedy przyjedziemy myszką, mamy historię naszych czatów, na dole ustawienia konta. Za pomocą Claude'a nie możemy stworzyć obrazu, ale mamy tutaj możliwość odczytywania różnego rodzaju plików, w tym dokumentów w formatach Word, Excel czy PDF, a także obrazów, czyli JPEG, PNG. Plusem jest to, że nie ma tutaj ograniczonej liczby zapytań w bezpłatnej wersji. Natomiast płatna wersja, czyli wersja Pro, to około 70 zł miesięcznie przy płatności rocznej i około 75 zł przy płatności miesięcznej. Do tych cen musimy doliczyć podatek VAT. Dodatkowo mamy też plany dla zespołu. Kolejny to Copilot od Microsoftu. Logowanie do aplikacji oczywiście za pomocą konta Microsoft. Menu samej aplikacji jest bardzo minimalistyczne, tutaj nie mamy żadnych rozbudowanych ustawień, a obsługa sprowadza się do pola umieszczonego klasycznie w dolnej części ekranu, zawierającego sam czat oraz kilka dodatkowych funkcji. Przede wszystkim mamy tutaj po prawej stronie taką funkcję Think Deeper, która pozwala na bardziej zaawansowaną analizę zagadnień, które będziemy chcieli tutaj rozkminiać z chatbotem. I kiedy ją klikniemy, pojawiają się nam tutaj gotowe opcje, takie jak pomóż mi zaplanować ścieżkę kariery, zaplanuj złożony krótki wypad, czy Spakuj trudne wybory, cokolwiek to znaczy. Wygląda na to, że jest to po prostu pomoc w podejmowaniu jakichś trudnych życiowych decyzji. Po naciśnięciu logo Copilota po lewej stronie przechodzimy do ekranu głównego, gdzie mamy różne tematy do odkrywania i dopiero po otwarciu tego okna z rekomendacjami pojawia się tutaj znacznik czasu na dole, który pozwala na dostęp do historii rozmów z chatbotem. No i takie rozwiązanie może się wydawać bardzo nieintuicyjne. Ciężko się na początku w tym zorientować. Na pasku tutaj mamy również taki klawisz mały plusik, który pozwala w upload pliku. No i Copilot, tak jak i inne podobne aplikacje, też rozpoznaje i pliki tekstowe, i pliki graficzne. Plusem Copilota jest to, że nawet w bezpłatnej wersji możemy sobie wygenerować obraz. Cena Copilot Pro to 98 zł za użytkownika na miesiąc. Kolejny chatbot przygotowany jest przez Google i tutaj z głównego okna wyszukiwarki, kiedy klikniemy sobie te wszystkie aplikacje od Google, mamy właśnie tak tą aplikację Gemini. Po przejściu otwiera nam się okno samej aplikacji i ono się nie różni zbytnio wyglądem od innych tego typu rozwiązań. Na górze po lewej stronie mamy możliwość wyboru modelu językowego i tu w bezpłatnej wersji mamy do wyboru trzy modele. Mamy taki model do pracy na co dzień i dwa takie modele przygotowane do głębszej analizy. No i model płatny Gemini Advanced. Na dole mamy okno do prowadzenia konwersacji z chatbotem. Tutaj mamy to samo okienko, które jest tutaj Deep Research, czyli do pogłębionej analizy zagadnienia, którym się aktualnie zajmujemy. Dalej mamy jeszcze mikrofon, czyli możemy sobie tutaj rozmawiać też po prostu głosowo. Tu po lewej stronie mamy plusik, dzięki któremu możemy dodać do naszej konwersacji różnego rodzaju pliki. Możemy dodać pliki bezpośrednio z naszego urządzenia albo z dysku Google. Gemini rozpoznaje pliki tekstowe, dzięki temu możemy na przykład dokonać ich analizy albo poprosić o zasugerowanie zmian na przykład w jakimś tam dokumencie. Rozpoznaje również pliki graficzne, więc można go na przykład poprosić o opinię na temat wykonanej przez nas fotografii. W Gemini bez trudu można też wygenerować obraz albo grafikę, a to za sprawą modelu generowania obrazów Google o nazwie Imagen. Model ten jest oceniany bardzo wysoko w rankingu innych tego typu, jako wyróżniający się zdolnością do tworzenia obrazów o wyjątkowej jakości. Po lewej stronie mamy takie rozwijane okno, możemy tutaj rozpocząć nowy czat i tutaj mamy historię naszych rozmów z chatbotem. Niżej mamy gemy. I jest tutaj coś takiego, co się nazywa menadżerem gemów i te gemy mają już przypisane określone dziedziny, w których się jakby specjalizują. No i wśród tych przygotowanych gemów przez Google mamy właśnie tutaj kreatywnego pomocnika, doradcę zawodowego, pomocnika w programowaniu, pomocnika w nauce, redaktora tekstów, ale my możemy również dodać taki gem i na przykład możemy dodać takiego gema, który będzie naszym prywatnym nauczycielem angielskiego. Ja tutaj stworzyłem już coś takiego na początek i to, co jest ciekawe, to kiedy w instrukcji już opiszemy, czego będziemy oczekiwali od tego gema, możemy go jeszcze dostosować, wykorzystując do tego AI. Wystarczy wpisać tutaj tekst i kliknąć tutaj I AI sam dopisze te instrukcje, napisze, jak ten nasz gem ma się zachowywać. Tu wtedy tylko aktualizuj i możemy tutaj już rozmawiać i poprosić na przykład o jakieś lekcje. Jeżeli chodzi o płatną wersję, to w tej chwili Gemini Advanced to koszt niecałych 100 zł miesięcznie, dokładnie 97,99, co jest taką ceną podobną do innych narzędzi. Zastanawiałem się, czy wrzucić do tego zestawienia też Perplexity, ale ostatecznie zdecydowałem się też o nim tutaj opowiedzieć. Zastanawiałem się, bo pomimo tego, że jest to też chatbot, który może nam służyć do różnych codziennych czynności, to jest to przede wszystkim wyszukiwarka i chcę o niej tutaj krótko opowiedzieć. Z Perplexity można jako właśnie z wyszukiwarki przede wszystkim korzystać zupełnie bezpłatnie, bez logowania, bez rejestracji i oczywiście w takiej sytuacji mamy ograniczone możliwości, bo nie będziemy mogli tutaj zaploadować plików, nie będziemy mogli tutaj mieć historii i z innych rzeczy, które są tutaj dostępne w aplikacji. Konto możemy zarejestrować i przez Google, i przez Apple, albo po prostu przez własnego maila. I tutaj jest jedna ciekawostka, tak jak wszystkie chatboty posiadają dedykowane aplikacje na urządzenia mobilne, tak Perplexity posiada również możliwość pobrania aplikacji i na Maca, i na Windowsa, i jako rozszerzenie do Chrome, ale co ciekawe też, firma planuje rozszerzenie swojego portfolio o właśnie przeglądarkę, własną przeglądarkę o nazwie Comet. Po zalogowaniu możemy dostosować sposób pracy z aplikacją i od bezpłatnego i bez limitu korzystania z czata w opcji auto, która jest tu ustawiona domyślnie, to w chwili przygotowywania tego materiału ta opcja nie wlicza się do dziennego limitu, więc możemy tutaj korzystać bez limitu. Po możliwość wyboru innych trybów pracy, z których w wersji bezpłatnej możemy skorzystać tylko 3 razy dziennie. No i do tego limitu wlicza się również praca z uploadowanymi plikami, bo Perplexity jak najbardziej rozpoznaje również i pliki tekstowe, i pliki graficzne, ale w wersji bezpłatnej mamy tutaj limit. Sama praca z chatbotem też jest tu charakterystyczna, bo oprócz samej odpowiedzi na zadane pytanie mamy tu możliwość sprawdzenia, na podstawie jakich źródeł została przygotowana odpowiedź, a w tekście znajdziemy cyfry z linkami do przypisów. Dodatkowo na dole znajduje się zakładka Powiązane, która od razu podpowiada pytania, dzięki którym możemy dodatkowo zgłębić omawiany temat. Z opcji pracy do wyboru mamy tutaj właśnie ten podstawowy tryb działania auto. Mamy tutaj jeszcze kolejne tryby. Jest tutaj tryb o nazwie Zalety. Jest to funkcja, która pozwala na głębszą analizę tematu. Dalej mamy rozumowanie, no i głęboki research, czyli w tym trybie jest to taki tryb eksperta w danym temacie. Co ciekawe tutaj też, możemy też kontrolować źródła wyszukiwania. Do wyboru mamy tutaj cały internet, możemy się skupić tylko na pracach naukowych, a możemy też przeglądać dyskusje i opinie użytkowników w zakładce społeczność. Po lewej stronie mamy takie standardowe menu. Tutaj mamy bibliotekę, czyli historię naszych rozmów. Ona się rozwija tutaj Kiedy po kliknięciu w tą bibliotekę mamy tutaj przestrzenie, których dzisiaj nie chcę omawiać zbyt dokładnie, bo jest to temat na kolejny film, ale te przestrzenie mogą służyć do zarządzania przeróżnymi tematami. Ciekawostką w Perplexity jest ta zakładka Odkryj. Są to newsy posortowane po różnych kategoriach, zebrane tutaj przez Perplexity i mamy tutaj zakładki technologia i nauka, finanse, sztuka i kultura, sport i rozrywka. Możemy wybrać newsy, które są dla nas najbardziej interesujące i kiedy przejdziemy tutaj do jakiegoś newsa, mamy tutaj informacje na dany temat, mamy źródła, z których ta informacja została pozyskana i na dole mamy takie powiązane, czyli też sposób na rozwinięcie danego tematu i czytaj dalej, czyli takie rozwinięcie jeszcze tej tematyki, która została tutaj poruszona w tych materiałach. Perplexity posiada dwa plany, pierwszy to darmowy i drugi Pro w cenie $20 miesięcznie. No i na koniec obiecana na początku wisienka na torcie, nasz orzeł w koronie AI, Bielik, czyli polski chatbot utworzony przez polski zespół entuzjastów z projektu Spichlerz. Jak sami na swojej stronie piszą o nim jego twórcy, projekt powstał bez budżetu, rozdmuchanego marketingu czy sponsorów, za to z wielkimi ambicjami, poświęceniem wolnego czasu, często też kosztem snu czy innych prywatnych aktywności. Do Bielika zalogować się możemy m.in. kontem LinkedIna, Google'a albo przez GitHub. No i sam ekran główny po zalogowaniu przypomina inne tego typu narzędzia. Na dole mamy okno do konwersacji z chatbotem, po prawej stronie historia naszych konwersacji, a po lewej dwie opcje pracy z chatbotem. Zwykły chat lub Newsroom. I aktualnie Newsroom działa w wersji beta i w tym trybie Bielik może służyć jako wyszukiwarka. Dodatkowo mamy tutaj możliwość wyboru zakresu dat, z jakich zbierane będą informacje. Niestety Bielik nie posiada w tym momencie możliwości pracy z uploadowanymi plikami, nie ma również możliwości generowania obrazów, potrafi pisać urzędowe pisma, generować odpowiedzi na e-maile, czy przygotowywać posty na social media. No i widać, że ma potencjał, żeby być alternatywą dla zachodnich chatbotów. No i jest nasz, polski, więc warto tutaj też go wypróbować. Jeżeli korzystacie z takich narzędzi, to spróbujcie i Bielika. No i ważne jest to, że przynajmniej w tym momencie jest on zupełnie bezpłatny, więc można z niego korzystać do woli za darmo. No i jeszcze jedna aplikacja, która tu wpadła w ostatniej chwili, o której nie mogę nie wspomnieć. Jest to Pllum. To kolejna polska aplikacja, kolejny polski chatbot AI. Pllum to projekt finansowany ze środków ministra cyfryzacji, a jedną z zaplanowanych dla niego ról w przyszłości będzie rola wirtualnego asystenta w mObywatelu. Pllum powstał dzięki połączeniu sił polskich instytucji naukowych NASK-u, Politechniki Wrocławskiej, Polskiej Akademii Nauk, Uniwersytetu Łódzkiego czy Państwowego Ośrodka Przetwarzania Informacji. Z Pllum można korzystać bez rejestracji, konto można założyć na podany przez nas adres e-mail, a do rejestracji wymagane jest również podanie imienia i nazwiska, co jest tutaj według mnie nowością, jeżeli chodzi o chatboty. Ciekawostką jest udostępniony na stronie projektu poradnik użytkownika, co jest niczym innym jak księgą przykładowych promptów. Można się tutaj trochę nauczyć promptowania. Samo okno aplikacji nie różni się jakoś znacząco od innych tego typu rozwiązań.
Po lewej stronie mamy taki panel z różnymi opcjami, mamy tutaj historię czatu, mamy tutaj nowy czat, mamy tutaj coś takiego, co się nazywa biblioteka zapytań. Znajdziemy tutaj różne przykłady gotowych zapytań z życia wziętych. Na górze mamy tutaj jeszcze okno, w którym prawdopodobnie w przyszłości będziemy mogli wybierać modele językowe dostępne tutaj w tej aplikacji. W tym momencie możemy tutaj dostosować troszeczkę tylko parametry do siebie. Mamy tutaj coś takiego jak temperaturę. Możemy tutaj dopasować losowość generowania tekstu od takiego bardziej przewidywalnego do kreatywnego, a także wybrać taką śmiałość wyboru słów, o ile ja to dobrze rozumiem, od bardziej konserwatywnego do takiego agresywnego, czyli bardziej kreatywnego i zaskakującego. Na dole, tak jak w innych aplikacjach, mamy tutaj okno do konwersacji z chatbotem i tak jak i w Bieliku, w Plumie nie ma możliwości generowania obrazów ani uploadowania plików. I tak podsumowując trochę i Bielika, i Pluma, to może nie rysują nam one jeszcze obrazków, ani nie pozwalają wrzucać plików, no ale hej, mamy własne polskie chatboty i fajnie wiedzieć, że i w Polsce powstają technologie, które są dopasowane do naszej polskiej rzeczywistości. No i ja gorąco kibicuję obu tym projektom.
Mam nadzieję, że ten materiał pomoże Ci znaleźć inspirację i zachęci do eksperymentowania z tymi różnymi chatbotami. A na dzisiaj dzięki, do zobaczenia, do usłyszenia, hej, cześć.